No, cała piwnica zalana, połowę garażu, cały ogród w sumie. No są duże straty. Piec zalany, mam piec ekologiczny, w sumie on bardzo drogo kosztuje i też jest zalany. To już jest drugie zalanie pieca. Nie, to się powtarza. Ostatnio tak nas zalało chyba 4 lata temu, nie jestem teraz pewna, 3 albo 4 lata temu. Byłam w szoku, jak zobaczyłam te zalania, tą wodę. Naprawdę to jeszcze na tyle dobrze, że mieszkania nie są zalane, tylko piwnica. To piwnica to tam pół biedy, no ale zawsze to jakieś straty, bo w sumie ten dom jest podmywany ciągle i traci na wartości też. Tak, pani prezydent była 3 razy obecna. To aż byłam w szoku, bo pierwszy raz od kiedy nas zalało, ktoś z urzędu miasta się zainteresował i był na miejscu i prawdopodobnie pani prezydent tutaj dużo spraw przyspieszyła, bo zostaliśmy bez pomocy. Strażacy poustawiali pompy, no ale tu nie szło pompować, bo ta woda wracała jeszcze w większym tempie niż była wypompowywana, to nie było sensu. Przepompownia podobno nie działała, nie wiem, bo ja tam nie byłam, nie wiem jak to było. No ale z tego, co tutaj osoby, mieszkańcy mówili, to nie działała, bo chyba tam piorun szczelił czy coś. Wiem, że była dostawa, brak prądu.
No straty widzi pan co jest, no. Samochód zalany do połowy, no wszystko mokre, nie? No, czyszczenie i suszenie i tak dalej, no. Co się zdarzyło po raz drugi. Pierwszy raz to było 10 lat temu.
No, w piwnicy po kostki, a odkurzacz zalany. Takie tam drobne sprawy, jeszcze go nie włączyłem, może będzie chodził. No i tu podłoga, w ostatniej chwili zdążyłem uciec. Muszę wysuszyć i nie ma źle. I sąsiedzi mieli gorzej, takich co nie byli w domu, nie, no, to mieli tu samochody pozalewane. No, strażacy dobrze robili, kratki nie odbierały, ale o 3:30 w nocy patrzyłem, woda normalnie schodziła. A później nagle blokada, nie wiem czy na tego piachu naniosło, no i koniec. A potem od strony Wilku, tam z tej zaczęła woda przychodzić, no i naniosło tego wszystkiego i to był koniec. Straż przyjechała, pompowali od razu. Szybko to się uwinęli z tym. No dopóki zbierali tam z tego zalewiska wodę, no to pomału to szło. No a jak już później krawężniki tam my zobaczyli, no to już było, to już raz, dwa to poszło.